Get out. Get out. Fuck out of here. Hey! Fuck.
Będzie voice acting, nie? Ta Tristana to ja. Nie, ten smok to ja. I kurwa nie wiem. Ogólnie gdy wypijesz za dużo amareny.
O, dawaj.
Ja pierdolę.
Kurwa gramy! Kurwa panato!
One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We're gonna rock around.
Zróbmy trapa.
Że ja myślę, że oni wiedzą.
Też tak myślę.
Szczególnie, że nie stoisz w krzakach.
Dobra, base.
Pierdolony drewniaku. Kurwa mać. Wystaje mu tam kurwa łeb. Tak zajęty patrzenie się na Pawła i jego...
No nie!
Kasper, ja mam nadzieję, że ten paralizator jeszcze nie testowany.
No nie.
Zrobimy oficjalne.
Jest Na maksa.
Idę na bok. Kurwa.
No nie.
Wiesz, jakie będziesz miała ciekawe pobudki?
W ogóle nie rozumiem mechanizmu... Yy... Nie wiem, kiedy się używa tych, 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 tych krzaków. Nie mam pojęcia.
Na przykład możesz smoka w nich, w nich schować.
Smoka w krzakach, nie? Chodź smoku do krzaczków. Wielki, ogromny, pieprzony smok. Schowaj się, schowaj się w tych oto krzaczorkach.
Wejdź w mój busz.
Eee.
Ah, son of a fucking piece of shit. This guy is fucking broken beyond belief. You ward their red, mark your blue, take their red, go gank top, get a kill, take your blue, take your red. That's a three buff start. You ward their blue, mark your red, take their blue, go gank bot, take your blue, take their wife, steal their car, take their money.
Wiecie co? Chyba nie umiem grać tym za bardzo.
To się sku wpierdala kurwa w najgorsze gówno zawsze. Behind each fucking together.
Yasuo jest przykry.
Widziałeś?
Jeszcze nie, bo...
Nie wiem, czy chciałem to widzieć.
W ogóle to on cię tam ultuje, podrzuca, to nic.
No i zaraz będę miał swojego ulta, nie? Zaraz i właśnie już mam.
No ulta mi anulowała tym ku, co za szlauf.
Czekaj, jest szlauf.
X D.
No ten Yasuo jest...
Dolan!
Ten Yasuo jest uwsteczniony.
<laughs> Jest Dolan!
Ej, no bo w sumie jestem, ale... Ale nic tu nie zrobię.
Ja nie mam ulty.
Dobra, albo się uda, albo się uda, nie? Nie. Po chuj ona to ruszyła.
Roger that. Affirmative.
No i... <laughs> On nawet z pół metra nie trafia.
Ile ty masz golda na tym Garenie?
trzy siedemset.
No co?
Yes.
Ginie.
Dobrze, bardzo.
No.
Dzięki! To było miłe z twojej strony.
Zostaw mi loda.
Ksomk!
Ksomk! Jakiś latarnia.
Co się dzieje w ogóle? Kurwa, czy ktoś może to wytłumaczyć?
Jak on pisał? Już nie pamiętam.
Zaraz powiem.
Ja ci zaraz powiem.
Skomk! Nie, ksomk!
Ząb!
O, skomk!
Skomp! Skąpk! Sko ksomk! Skąpk! Kurwa, nie wiem.
Ksomk!
Co?
Skomk! Ksomk!
Ten kajter!
Nice.
Co to znaczy?
Po jakiemu to kurwa?
Nie wiem, zaraz to wpiszę.
Ay, ay, ay. I like bitch who is your mess, ay. Can't keep my dick in my pants, ay. My bitch don't love me no.
Dobra, kolego, skoro dziewczyna zdradziła swojego chłopaka z tobą, to możesz raczej się obawiać, że cię też może zdradzić.
Spoko.
Tam trochę skręca.
Czy ja na przykład nie wiem, czy chciałbym być w takim związku, co powstał w wyniku zdrady, tak jakoś nie wiem.
Ja też nie. I poza tym, jeżeli wiedziałeś, jeżeli wiedziałeś o tym, że ta laska ma chłopaka, no to kurwa nie pochwalam twojego zachowania.
Czułbym się bardzo dziwnie z tym. Naprawdę.
Zachowanie podłe śmierdzi gorzej niż gówno.
Dokładnie.
Bo jej związek był na odległość.
A kiedy?
Co z tego? To nie ma nic do rzeczy.
No.
A ja jestem na miejscu.
Na przykład.
<laughs>
<laughs> Zakwaterowany jestem.
Let's get fucking wild.